W dniach od dwunastego lutego do ósmego marca odbędzie się nabór do przedszkoli, oddziałów przedszkolnych i szkół podstawowych w Dębicy. Rekrutacja prowadzona będzie w formie stacjonarnej.
Rodzice, którzy chcą skierować dzieci do określonych przedszkoli, mogą wybrać trzy przedszkola i zgłosić według preferencji. Natomiast rodzice dzieci, które mają obowiązek realizacji obowiązku szkolnego w klasie pierwszej w szkole obwodowej, muszą zgłosić ten fakt, są przyjmowani automatycznie, natomiast ci rodzice, którzy chcą skierować do innej placówki, no muszą złożyć taką deklarację.
Weryfikacja przez Komisję Rekrutacyjną wniosków i dokumentów trwać będzie do piętnastego marca, natomiast listy kandydatów zakwalifikowanych i kandydatów niezakwalifikowanych w postępowaniu rekrutacyjnych będą znane dziewiętnastego marca. Postępowanie uzupełniające będzie trwać od trzeciego do czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Do publicznej wiadomości listę kandydatów przyjętych i nieprzyjętych zostaną podane dwudziestego ósmego czerwca.